Hejka kociaki, dzisiaj gramy w Tycoon Obby, czyli będziemy robić własne obby. I nie wiem, myślałam, że jestem sama na serwerze. I patrzcie, bo to są pustki. I nie wiem, dobra, to jest samouczek. Witaj w Obby Tycoon. Pomogę Ci zrozumieć podstawy gry. Kliknij na pudełko w dowolnym momencie, aby kontynuować. Aby rozpocząć, zdobądź P, O, potenta do żadnego syły od słodki. Aha, i tutaj trzeba o. I patrzcie! Przyszłam obby i fajne. Okej, więc zaczynamy nasz Tycoon. Nie wiem. Od razu tyle ścian. Dun, duru, dun, dun, duru, dun, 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 duru, dun, dun, duru, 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 dun, dun, duru, dun, dun, duru, dun, dun, duru, dun, dun, duru, duru. Trin, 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 trin. Aha. Mogę to kupić już. Dobra, mam już kaskę. Proszę bardzo. Teraz zarabiamy więcej pieniędzy. Tutaj trzeba 3 na 5. Okej. Proszę. I ostatni raz. Proszę. Okej, mogę to kupić już następne obby. Done, done, done. Już. Mam już tyle kaski. I to jest łatwe. Tutaj trzeba tylko skakać. Okej.
Okej, mogę sobie tutaj już kupić. Ej, no czemu nie mogę tego przejść? Okej. Już za 100 pieniędzy? Co tutaj mamy? Jak zwykle wszystko jest za Robuxy. Queen. Kupuję. Ej, to już trzeba... Tak, tak. I tu znika. Ale ja mam już tyle kaski. No kurde. Widzicie, prawie było. Jest. Nagrody mam jakieś. Dobra, nieważne. Okej, hopa, hopa. Okej, mamy to. Wii, wii, wii. Już dużo nam zarobimy. Patrzcie, ile tego tu jest już. Beł, beł, beł. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ej, poczekaj! Ej, on przeszedł. Okej. Mamy następne. Okej, hopa, hopa, hopa.
3 na 5. Jeszcze dwa razy. I ostatni raz. Hopa. Ej, no, ej, patrzcie, jakie to jest trudne w ogóle, nie? I to jest straszne trudne. Chyba nubki mi tu będą musiały przechodzić. Dobra, jest. Ej, bo te nubki to tylko ja muszę to przechodzić. Patrzcie, on to przejdzie i to mi nie da. Więc ja to muszę przechodzić, te obby. I każde będą coraz to trudniejsze. Więc będę musiała... Sprint? Patrzcie! To jest sprint! Patrzcie. Co to jest? No i shift lock. Spooky, scary skeleton. Spooky, scary skeleton. Ej, patrzcie, jakie to już jest trudne. But day night. Spooky, scary skeleton. I said I were awake. Oh, when the... To już jest trudne. Ej, to jest już ciężkie. Dobra, ja biorę shift locka. Ej, to jest za ciężkie już. Widzowie, poczekajcie tu, ja może to zaraz przejdę. Dobra, widzowie, przeszłam to dwa razy i teraz mi pokazuję, że 5 to mam zrobić, więc to jest bez sens. I ja już mam do tego wprawę. No już, no to już straciłam tą wprawę. Nie mogę wytrzymać. Dobra. O Jezus Maria, nie chce mi się tego przechodzić. Dobra, możecie wybiegać. Ej, ile mi już... Patrzcie, ile ja już tego obby zrobiłam. Dobra. Ja to biorę. To jeszcze. To kupuję. O, Max się do mnie dołączył. Fajnie.
On gdzieś tam powinien się pojawić. To zaraz do niego pójdziemy. Tylko ja już nie mogę. Okej. Ej, coraz lepiej mi to idzie. Dobra, zaraz pójdę do Maxa, tylko skończę to robić. Jezus Maria. Nie mogę tego... Jest! Dobra, idę do niego. Muszę mu napisać hej, hejka. Hejka. N, A, G, R. Nagrywam. I, S, T, E, S. Jesteś. C, I, N, K, U. No dobra. Pozdrawiam serdecznie. Maksiu. Czy tam Kacper, nie wiem, jak do ciebie mówić. No dobra, następny obby. Jezus Maria. Nie mogę tego przejść. Czekoladki, czy czekoladki, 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 czekolady, taki. Jezus Maria. O, jest! Jest! Za pierwszym, za pierwszym, za pierwszym. Aha. A kukaracza, a kukaracza. Idę do sraca. Nie chce mi się już nic. Okej. I to nie jest takie trudne, jak mi się wydawało. Co mu się dzieje? Boże święty. Boże. Ej, są tylko dwie osoby na odcinku. Znaczy, jedna osoba jest na serwerze. Okej, i to jest łatwe. Te obby są łatwe, ale to obby już nie.
Ja do niego mówię właśnie po tym. Max już tyle razy był na odcinkach, że po prostu... Ej, dobra widzowie, ja tego nie mogę przejść. Naprawdę. Ja to chyba zostawię na koniec. Bo ja nie mogę po prostu tego przejść, nie. Ej, te nubki mi jeszcze głupie przeszkadzają. Dobra. Widzowie, nie mogę już. Moje ręce się za bardzo spociły i patrzcie, ile ja tego przeszłam. Widzowie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków albo part drugi, no to serdecznie Was zapraszam do pod moim kanałkiem dać łapę oraz suba, aby nie przegapić żadnego mojego nowego filmu, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!